Salon Polityczny.
Renata Widtmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Barbara Kudrycka, minister nauki i szkolnictwa wyższego Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień dobry, witamy panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani minister, jakie problemy, jakie kwestie szkolnictwa wyższego są wspólne dla większości państw Unii Europejskiej? Czyli mówiąc krótko, o czym konkretnie prowadzone będą dziś rozmowy na tym spotkaniu nieformalnym w Wilnie?
Dzisiaj będziemy mówić o tym, jakich kwalifikacji potrzebują absolwenci studiów po to, żeby odnaleźć się lepiej na rynku pracy. Wiemy, że problemem Unii Europejskiej jest z jednej strony relatywnie duży poziom bezrobocia młodych ludzi, z drugiej strony jest, i to wszędzie przeżywamy, niż demograficzny, czyli starzejące się społeczeństwo i mniej osób na rynku, maturzystów, którzy są zainteresowani również uczelniami wyższymi. Dlatego dzisiaj będziemy mówić o tym, jakie pomysły i sposoby na to, aby zaradzić tym problemom, a przede wszystkim właśnie bezrobociu w Unii Europejskiej, mają poszczególne państwa, a także będą wystąpienia niektórych teoretyków, którzy o tym mówią.
Jaki polski model kariery akademickiej zaprezentuje pani podczas tego nieformalnego spotkania?
My mamy system dosyć złożony. Z jednej strony jest kariera realizowana na przykład w uczelniach, a z drugiej strony kariera naukowa, ale przede wszystkim to, co jest ważne i to, co my proponujemy w zmianach akurat konsultowanych, myślę, że niedługo staną na posiedzeniu rządu, to jest podział uczelni na uczelnie zawodowe i uczelnie akademickie. W Polsce, proszę pamiętać, jest ponad 430 uczelni, z tego 180 to uczelnie państwowe, płatne z budżetu państwa, reszta to są uczelnie niepaństwowe, niepubliczne. I staramy się doprowadzić do tego, żeby najwyższy poziom kształcenia takiego ogólnoteoretycznego, kształcenia nie tylko umiejętności, ale przede wszystkim wiedzy, rozszerzenia horyzontów studentów, no tego, żeby lepiej rozumieli świat i wiedzieli, jak mają dalej sami się uczyć, powinno to się odbywać w dobrych uczelniach akademickich, Uniwersytet Jagielloński, Warszawski, w Poznaniu, Toruniu, etc. Natomiast pozostałe szkoły, te, które szczególnie nie mają uprawnień doktorskich, powinny zacząć kształcić po prostu dobrych umiejętności praktycznych potrzebnych na rynku pracy. I jeśli miały te szanse wcześniej i mamy dopiero 18% kierunków zawodowych w stosunku do pozostałych, więc musieliśmy zaproponować w tych zmianach taką decyzję administracyjną, ustawową, że Część uczelni z mocy ustawy stanie się szkołami zawodowymi, takimi Fachhochschule, a część pozostanie akademickimi i będą mogły wybrać, czy chcą kształcić na profilach praktycznych, czy ogólnoakademickich.
Czy Polska sama wybrała sobie taki sposób, taką drogę, czy też brała przykład z jakichś innych państw? Czy taki model już funkcjonuje, mówiąc inaczej, w innych państwach Unii Europejskiej?
Oczywiście braliśmy przykład z innych krajów. Mieliśmy zresztą wiele konferencji na ten temat. Taki system funkcjonuje w Niemczech i w Austrii. Proszę zauważyć, że tam jest najniższy poziom bezrobocia, dlatego że tak naprawdę pracodawcy potrzebują wykwalifikowanych dobrze pracowników, a nie osoby, które potem będą przyuczać jeszcze przez 3 miesiące czy pół roku do danych stanowisk pracy. Dlatego, i to zresztą nie dotyczy tylko Niemiec i Austrii, to jest także Norwegia, Dania, więc tam, gdzie są szkoły zawodowe, tam wyraźnie widać mniejszy poziom bezrobocia. Oczywiście nie jest to jedyny powód, ale na pewno pomaga.
No właśnie, bo tu jest pewien paradoks. Z jednej strony bezrobocie Unii Europejskiej, młodzieży w państwach Unii Europejskiej jest bardzo wysokie.
Mhm.
Niektórzy szacują, że nawet sięga 24%. Z innej strony ciągle brakuje specjalistów, szczególnie inżynierów, informatyków technologicznych i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc jak to jest, że uczelnie w ogóle nie mają nie ma jakiego porozumienia z biznesem, z rynkiem pracy, to jakich potrzebują, jak to usprawnić, ten mechanizm, żeby kształcono rzeczywiście takich specjalistów, których potrzebuje, zresztą to też z dobrą, z myślą też o tych specjalistów, bo nie ma nic gorszego niż po studiach nie mieć pracy, tak?
Mhm. No oczywiście, tak.
Poszukiwać. Natomiast, no właśnie, jak to w Polsce się rozwiązuje ten problem?
W Polsce przede wszystkim zaczęliśmy już w 10. roku realizować program kierunków zamawianych, finansowanych z środków unijnych. Polegało to na tym, że finansowaliśmy kierunki, na które będzie zapotrzebowanie na rynku pracy. Najpierw była dokładna analiza ekonomiczna, socjologiczna, a potem zidentyfikowanie tych kierunków, czyli informatyka, budownictwo, automatyka i robotyka, ale także tam się pojawiła w pewnym momencie matematyka, fizyka i różne kierunki interdyscyplinarne, plus na przykład wzornictwo przemysłowe. I zaczęliśmy dawać wysokie stypendia studentom, a uczelnie motywować do tego, że jeśli chcą wygrać konkurs i dostać środki na stypendia dla studentów, muszą zacząć współpracę z biznesem, muszą organizować praktyki, etc. I ten program jest bardzo, bardzo interesujący, bardzo ciekawy, bo dzięki temu udało nam się zmienić strukturę kształcenia. Mamy mniej kierunków masowych, pedagogiki, politologii, a więcej kandydatów na studia właśnie techniczne. W tej chwili politechniki w Polsce są bardziej jakby oblegane przez kandydatów na studia niż uniwersytety. W pierwszej piątce najbardziej popularnych uczelni są 4 politechniki i Uniwersytet Warszawski, a więc to pokazuje, że duże stypendia dla studentów, płacimy około 1000 zł, No, zmobilizowały ich do tego, żeby dobrze przykładać się do nauki matematyki w szkole średniej, fizyki, chemii i potem właśnie studiować na tych kierunkach.
No właśnie, bo to problem chyba powstaje już wcześniej, już na poziomie szkolnym, kiedy pewne kierunki są bardziej jakby akcentowane, a mniej te ścisłe nauki.
Oczywiście. Wyjątkowo ważne,
Bo dla Litwy tak jest, że dużo bardzo ciągle ubiega się o te studia społeczne, takie socjalne kierunki, natomiast nie techniczne, nie inżynieryjne.
naturalną rzeczą jest, szczególnie było to widoczne w Polsce, gdy nie mieliśmy obowiązkowej matematyki na maturze. Od wprowadzenia obowiązkowej matematyki na maturze wyraźnie widać tę zmianę, bowiem nie tylko uczniowie, ale przede wszystkim nauczyciele są zmuszeni do tego, żeby no, bardziej dbać o przygotowanie uczniów do tego, jak zdadzą matematykę.
Litwa dopiero zamierza wprowadzić obowiązkowy egzamin z matematyki.
Mhm.
Mam nadzieję, że bierze przykład z Polski, <laughs> między innymi.
No to jest... Nie, to jest konieczne, ponieważ
Jest duży, między innymi jest duży sprzeciw też.
w Polsce również przez ponad 10 lat debatowano, czy wprowadzić, czy nie. I niektóre rządy nie odważyły się tego zrobić, ale zwróćmy uwagę na jedną rzecz. No w tej chwili wszyscy korzystamy z komputerów, korzystamy z komórek, iPadów, iPhone'ów, etc. Czyli jesteśmy w okresie rewolucji technologicznej. We wszystkich krajach, w których nie będziemy wystarczająco dobrze kształcić na kierunkach technicznych i ścisłych studentów, te wszystkie kraje odpadną od udziału w rewolucji, bowiem no, możemy być oczywiście pracownikami w wielu firmach, ale stać nas na to, żebyśmy również kreowali nowe technologie i byli liderami tych technologii.
Mhm.
Do tego trzeba mieć dobrze wykształconą młodzież.
Wielu studentów z Litwy, szczególnie polskiego pochodzenia, Polaków litewskich, studiuje w Polsce. Pani o tym wie, ale jak pani wspomniała to o tych stypendiach, które są, te kierunki techniczne, które mają zapotrzebowanie później na rynku pracy, czy o te stypendia mogą się też ubiegać obywatele nie polskie, tylko na przykład Litwy?
Mhm. Wszystko zależy od tego, jaki status ma obywatel Litwy. Jeśli to jest osoba posiadająca kartę Polaka, jest traktowana jak zwykły, przepraszam, że mówię zwykły, ale jak normalny student z Polski i wtedy przysługują mu te wszystkie uprawnienia jak każdemu studentowi. Czyli jeśli należy do 50% najlepszych studentów danego kierunku, na przykład budownictwa czy informatyki, to może korzystać z pomocy stypendialnej i także pomocy wynikającej z kierunków zamawianych, czyli 1000 zł miesięcznie można dostać.
A jak się układa, pani minister, a jak się układa współpraca z naszym Ministerstwem Oświaty i Nauki? Czy jest taka współpraca?
Znaczy, współpraca przede wszystkim jest realizowana na forum Unii Europejskiej. Dzisiejsze spotkanie jest tego dowodem. Natomiast wymiana studentów realizowana jest głównie za pośrednictwem Erasmusa. I rzeczywiście więcej studentów z Litwy studiuje w Polsce, ale wiem też, że wśród niektórych studentów studia na Litwie są też bardzo popularne w Polsce. Może nie aż tak dużo osób tutaj przyjeżdża, więc Jest to bardzo dobrze przyjmowane, bo nie tylko w Unii Europejskiej, ale także w naszym kraju zależy nam bardzo na mobilności studentów. Bardzo ciekawy teraz jest projekt Komisji Europejskiej, która proponuje, aby można było uzupełniające studia magisterskie realizować w innym kraju. I na to otrzymamy nie tylko, studenci przyszli, otrzymają nie tylko fundusze stypendialne z Erasmusa, ale również gwarancję Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Więc
Od kiedy wejdzie w życie ten projekt?
no, w nowej perspektywie finansowej na razie zastanawiam się, jak duży procent funduszy na stypendia można przeznaczyć na ten program. No i przyznam, że nie wszystkie kraje są zadowolone z takiego rozwiązania, ponieważ no wszyscy, inaczej powiem, nie wszyscy, ale część krajów obawia się, że gros studentów wyjedzie na studia magisterskie, na przykład do Wielkiej Brytanii, gdzie są lepsze uczelnie.
Czy wśród takich krajów jest też Polska? Polska też się obawia?
Też.
Też. Podejrzewam, że Litwa również mogłaby być wśród tych państw.
Polska, na pewno jest to szansa dla studentów i o ile wyjeżdżać będą na te uzupełniające studia magisterskie i wracać jest okej,
Jest to zagrożenie, że nie wrócą.
ale jest to pewne zagrożenie, że rzeczywiście dobrze wykwalifikowani potem w tych uczelniach zagranicznych tam pozostaną, a nam zależy również na tym, żeby ci najlepsi studenci pozostawali i absolwenci pozostawali w kraju, no, żeby jednak wchodzili w skład elity krajowej.
Mhm. Czyli co, Polska będzie się starała, żeby nie wszedł w życie ten projekt, czy nie?
Nie. Co do tego nie ma wątpliwości. Wszystkim nam zależy, żeby był ten projekt, tylko dyskusja na ten temat dotyczy tego, jak duża pula funduszy z Erasmusa ma wspierać ten program na początku. Czy 10%, czy 20%, czy 15%. Myślę, że zostanie to ostatecznie uzgodnione na poziomie około 10%.
Mhm. Pani minister, a czy polscy naukowcy mają już nowe możliwości pozyskiwania funduszy unijnych?
Nowe to znaczy z obecnej perspektywy finansowej czy następnej, bo następnej oczywiście nie, bo dopiero w 2014 roku nowa perspektywa rusza, ale środki unijne bardzo pomogły polskiej nauce.
Następnej też.
W tej perspektywie my wydaliśmy 28 miliardów złotych na infrastrukturę badawczą, więc mamy autentycznie w Polsce najnowocześniejsze laboratoria. Naukowcy ze Stanów przyjeżdżający są nawet stamtąd są pod ogromnym wrażeniem. Finansowaliśmy też bardzo dużo programów badawczych, no i oczywiście zależy nam na tym, żeby wspierać przede wszystkim badania stosowane. Na następną perspektywę przygotowaliśmy już takie dwa podstawowe programy. To jest program Inteligentny Rozwój, program operacyjny Inteligentny Rozwój i program operacyjny Power ładnie to nazywamy, czyli wiedza, edukacja, rozwój. W tym pierwszym będziemy starali się wspierać przede wszystkim już nie inwestowanie w budynki i urządzenia, ale przede wszystkim we współpracę z przedsiębiorcami naukowców polskich. W tym drugim będą to programy miękkie na różne ciekawe formy edukacyjne, poprawiające metodologię kształcenia, no, stawiające takie wyzwanie nauczycielom akademickim, żeby pochylili się troszkę nad programami studiów i nad sposobem wykładania i bardziej unowocześniali je.
Mhm. Tak, nie, żeby nie było tak, że uczelnie uczą to, czego potrafią uczyć, a uczą też tego, czego potrzebuje rynek pracy i jakie jest zapotrzebowanie na rynku.
Wszystko zależy od tego, w jaki sposób docierają z wiedzą do studentów wykładowcy akademicy. I oczywiście znakomicie pani to ujęła. Nie można tworzyć programów nauczania z punktu widzenia kadry, tylko z punktu widzenia tego, co potrzebować będziemy w przyszłości oraz jakie są tendencje w świecie. W tej chwili w niektórych krajach, na niektórych uczelniach w ogóle likwidowane są sale wykładowe. Zupełnie inaczej to wygląda. Organizowane są inne przestrzenie do takiej interaktywnej pracy z wykładowcą, a nie wykładów ex cathedra.
Mhm. Też tak jest na uczelniach w Polsce już?
No nie, jeszcze nie, ale mam nadzieję, że w niektórych uczelniach będzie duży nacisk kładziemy na to, aby uczelnie, przygotowując zresztą ramy kwalifikacji i nowe programy, myślały o nowych sposobach kształcenia, ale na pewno to jest jeszcze długa droga.
Jeszcze nie? Ale będzie, pani minister? Pani minister, na zakończenie kończymy tym, czym zaczęłyśmy, czyli tym nieformalnym spotkaniem Rady do Spraw Konkurencyjności, które się odbywa w Wilnie. Czy to jest tak, że dyskusja tylko dla dyskusji, czy rzeczywiście wypracowane będą jakieś założenia, które później zaowocują czymś konkretnym? Jakie są pani oczekiwania co do takich spotkań i debat?
Wie pani, ja jestem ministrem już po prawie 6 lat. Jako minister prowadziliśmy też prezydencję polską, więc moje gratulacje w ogóle dla Litwy, że teraz rządzi Unią Europejską. Ale powiem, że mam pełne zrozumienie tego, że konferencje ministerialne pomagają zaprojektować przyszłe działania Komisji Europejskiej. I konferencje ministerialne polegają na tym, że zapraszane są osoby, które w danym temacie są wybitnymi ekspertami klasy światowej, a jednocześnie ministrowie dyskutują, co można na forum Unii z tych nowych pomysłów wprowadzić w przyszłości w życie. I słuchają tego i ministrowie, i Komisja Europejska, i potem to się przekłada albo na programy komisyjne, albo też no, rozszerza wiedzę ministrów, żeby wprowadzać zmiany we własnych krajach.
Mhm. No mamy nadzieję, że rozszerzy wiedzę ministrów i też przełoży się na konkretne <laughs> programy.
W poszczególnych projektach, tak?
Na pewno debata zawsze jest bardzo ciekawa, a nieraz nawet burzliwa.
No, życzę ciekawych, bardziej ciekawych niż burzliwych debat. Dziękuję bardzo za udział w naszej audycji, za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Pani minister Barbara Kudrycka, minister nauki i szkolnictwa wyższego, była dziś naszym gościem. Dziękuję.